Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z biologią online. Dzisiaj przygotowałem dla Was dosyć ważny temat z biologii człowieka i dotyczył on będzie układu oddechowego, czyli oddychania, można powiedzieć krótko. Oddychanie jest bardzo ważną czynnością naszego organizmu. Bez tlenu nie ma życia, tak mówią ludzie i bardzo słusznie. No i szczególnie dwa narządy naszego ciała są szczególnie narażone na niedobory tlenu i to jest dzisiaj zadanie dla Was. Chciałem, żebyście się zastanowili, jakie to dwa narządy w naszym organizmie są najbardziej narażone i wrażliwe na niedobory tlenu. O jednym z nich już mówiłem w pewnym odcinku, takim, to był taki ekstra odcinek poświąteczny. No i jest jeszcze drugi narząd. Chciałem, żebyście się zastanowili, może jak posłuchacie dzisiaj tej lekcji, to też na ten temat będę mówił, tak? Bo to płuca jak najmniej, można powiedzieć, potrzebują tlenu, bo mają świeży dopływ powietrza, tak? Oddychamy, nie zawsze właściwie, ale tamta dostawa powietrza jest no, na bieżąco, tak? Natomiast tutaj chodzi o dotlenianie innych komórek ciała. Do tych komórek tlen dociera wraz z krwią. O układzie krążenia krwi mówiliśmy niedawno. Także dzisiaj układ oddechowy. Powiem o narządach, jakie narządy tworzą układ oddechowy człowieka. Jest ich dosyć sporo, więc myślę, że warto im się przyjrzeć. Pokażę na schemacie. Następnie powiem krótko o mechanizmie wymiany gazowej, o jednym narządzie, który wspomaga pracę płuc. Warto o tym wiedzieć, szczególnie dziewczęta, kobiety nie zawsze oddychają w pełni, co ogranicza nasze możliwości. Naprawdę, tlen jest istotny. No i jeszcze na koniec powiem o zjawisku dyfuzji gazów oddechowych, czy o wymianie gazowej. No jest to podstawa tutaj procesów związanych z przemieszczaniem się tlenu i dwutlenku węgla w naszym organizmie, czyli z oddychaniem. Tak? Także przejdźmy do rzeczy. Układ oddechowy. Na początku narządy tak zwanych dróg oddechowych, górnych i dolnych dróg oddechowych. Do górnych dróg oddechowych i do właściwej drogi oddychania należy nos. Oddychamy przez nos, czasami alternatywnie przez usta, bo to zapotrzebowanie na tlen bywa tak duże, że faktycznie wspomagamy się tak przez układ pokarmowy, łykamy to powietrze, co niekoniecznie jest wskazane, tak? Właściwą drogą jest nos, my tam nawilżamy, filtrujemy to powietrze, ogrzewamy powietrze, także oddychamy, staramy się oddychać przez nos. Następnie dochodzimy do gardła, to powietrze wpada do gardła, może też wpaść przez usta, tak, przez jamę ustną.
Mamy gardło, dalej jest taka klapka, tutaj widać na schemacie, jest to tak zwany fałd nagłośni albo nagłośnia. Bardzo ważny element, wejście do krtani, która jest tam poniżej, tak, czyli już do tych głębszych dolnych dróg oddechowych. Ta nagłośnia właśnie jest barierą, wejściem do dolnych dróg oddechowych, czyli do krtani, tchawicy. Co my tutaj widzimy? Tchawicę jeszcze można sobie tutaj próbować wyczuć, bo w dolnej części szyi, tutaj w tym zagłębieniu, no da się wyczuć, tylko delikatnie, da się wyczuć, to jest tchawica, tak? A jeszcze głębiej tu widzimy rozgałęzienia na dwa oskrzela główne. Dalej mamy oskrzela płatowe i oskrzeliki płucne. I to wszystko razem nazywa się drzewem oskrzelowym. To wygląda jak drzewo, tylko takie może trochę do góry nogami. Tak, jest to drzewo oskrzelowe. No i na końcu tych oskrzelików płucnych, czyli tych najdrobniejszych rozgałęzień drzewa oskrzelowego, mamy pęcherzyki płucne. Płuca człowieka, to jak płuca wszystkich ssaków, są to płuca pęcherzykowate, zbudowane z pęcherzyków płucnych. No i tu pytanie, czy prawe i lewe płuco, czy jest takie samo? No, jak widać na rysunku, nie. Które jest większe? No, prawe płuco jest większe, trzypłatowe, więc są trzy główne oskrzela płatowe i dalej rozgałęziające się na oskrzeliki zakończone pęcherzykami płucnymi i mamy tutaj większe prawe płuco, trzypłatowe. Płuco lewe jest znacznie mniejsze. Jest tu też taka jamka, w której osadzone jest serce, także płuco lewe znacznie mniejsze, dwupłatowe z tą właśnie jamą, także tutaj bez problemu rozpoznamy, które płuco jest które, tak? No i przy okazji, no tą funkcją płuca jest też to, że ono jest taką poduszką powietrzną właśnie dla serca, tak? To serce jest osadzone w płucu lewym, tak? No i myślę, że tyle, jeżeli chodzi o narządy. Tak, teraz myślę, że czas jeszcze wspomnieć o tym, co tutaj widać na rysunku. Widać jeszcze mięsień. On nie należy oczywiście do układu oddechowego, tylko do mięśni, do układu mięśniowego. Jest to przepona. Tak, tutaj warto o tym wiedzieć, bo niektórzy słabo wykorzystują tą przeponę, a jak widzimy, no, płuca w dolnej części są znacznie większe niż w górnej, tak? No i ta przepona, która jest jedynym mięśniem leżącym w poprzek naszego ciała, faktycznie pracuje w ten sposób góra-dół, umożliwia zasysanie powietrza do dolnych części płuc, no i potem wyciskanie tego powietrza z dolnych części płuc, co znacznie usprawnia wentylację tych płuc, tak? I faktycznie tutaj kluczem jest takie oddychanie, żeby ruszał się nam brzuch. Jeżeli brzuch się rusza w czasie oddychania, tutaj górna część jamy brzusznej, to znaczy, że ta tłocznia brzuszna pracuje, że pracuje przepona, tak? Warto sobie sprawdzić, jak oddychamy, czy brzuch się ruszy. Jeżeli tak, jest to dobrze, jeżeli nie, no to trzeba poszperać sobie, poszukać ćwiczeń oddechowych, tak żeby przepona pracowała, tak? To są różne proste takie ćwiczenia z książką, z obciążeniem, tak, właśnie z dotykaniem tej przepony. To nie są skomplikowane rzeczy, można się w własnym zakresie tutaj douczyć właściwego oddychania, właściwej wentylacji płuc, tak? No jeszcze tu zobaczcie na pęcherzyki płucne. Pęcherzyki płucne, te najdrobniejsze elementy każdego płuca, tam gdzie zachodzi wymiana gazowa, albo jeszcze inaczej dyfuzja gazów oddechowych, tak? No tutaj oczywiście zachodzi ta dyfuzja między powietrzem, które dostaje się do płuc, i krwią, która omywa te pęcherzyki płucne. Tutaj widzimy, że te pęcherzyki są otoczone gęstą siecią naczyń włosowatych. Tutaj o tych kolorach już mówiłem, tak? Kolor niebieski obrazuje krew odtlenioną z dużą ilością dwutlenku węgla, czyli dwutlenek węgla będzie nam dyfundował do wnętrza pęcherzyków płucnych, natomiast tlen będzie wnikał do krwi zgodnie z ilością tej substancji. Tak? Dyfuzja prosta polega na tym, że substancje przenikają od miejsca, gdzie jest tej substancji dużo, do miejsca, gdzie jest jej mało. Tak? Czyli tlen do krwi i do organizmu, tak? Natomiast dwutlenek węgla z krwi do wnętrza pęcherzyków płucnych i na zewnątrz, tak? Tutaj jedna ważna rzecz, tak? Taki uczniowski błąd, często uproszczenie myślowe. Mówimy, wdychamy tlen, wydychamy dwutlenek węgla. No, wdychamy powietrze świeże, wydychamy powietrze zużyte w płucach, tak? To zużycie nie jest wcale takie duże, wydychamy prawie tyle samo, co wdychamy tego tlenu, bo wdychamy 21%, taki jest skład świeżego powietrza. Jeżeli chodzi o tlen, wydychamy aż 17% tego tlenu. Nasze płuca wcale tak super nie funkcjonują, jeżeli chodzi o pobranie tlenu. Bardzo sprawnie wydalamy dwutlenek węgla i to jest zresztą też sygnał do oddychania, tak? Jak nam się nagromadzi dużo dwutlenku węgla, wtedy właśnie następuje przyspieszenie oddychania, tak? Takie, słuchajcie, oto rzeczy przygotowałem na dzisiaj. Myślę, że podstawy dotyczące układu oddechowego. Jeżeli temat Was interesuje, znajdziecie na pewno dużo innych źródeł jeszcze na temat układu oddechowego. Pamiętajcie o pytaniu z początku tego odcinka, tak? Jakie to narządy potrzebują najwięcej tlenu i są najbardziej wrażliwe na niedobory tlenu. Czekam na Wasze odpowiedzi. Myślę, że bez problemu napiszecie, co to za narządy. No i tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Jeżeli odcinek się spodobał, można oczywiście polubić. Zachęcam do dalszej wspólnej nauki, kontynuowania lekcji wraz ze mną. Do zobaczenia wkrótce. Do widzenia.